Ostatnimi czasy na moim kanale zauważyłem sporo nowych <laughs> wykwitów, jeśli chodzi o komentarze. Tylko zanim dokończę myśl, zobaczcie na to. A do czego zmierzam? Ano do tego, że czytając takie komentarze typu a community kontrybutorzy mają o wiele lepsze RNG, mają lepsze bitwy, niedługo tak będzie, że po prostu tylko i wyłącznie community kontrybutorzy będą grali i również twórcy gry, a reszta graczy odejdzie, no to pokazując ten oto właśnie strzał od arty, chyba tak nie jest. I tak się czasami zastanawiam, skąd tacy ludzie się <laughs> biorą po prostu z tak płytkim myśleniem. Słuchajcie, to, że jestem community kontrybutorem, niczego nie oznacza. Tak samo mam kiepskie bitwy, tak samo mam i dobre bitwy, a patrząc ogólnie na moją pozycję jako community kontrybutora, niczego nie mam lepiej, niczego nie mam za darmo. Owszem, czasami dostaję jakieś pojazdy do testu, tak żeby wam po prostu zaprezentować materiał i to nie jest wcale to, że ja zachwalam ten produkt czy ten dany czołg, tylko pokazuję również jego słabe strony i mówię, czy oczywiście to jest moje zdanie i mówię, czy ten pojazd jest wart uwagi, czy nie jest wart. Tak więc, żebyście nie wydawali bezsensownie pieniędzy, po prostu staram się wam wcześniej pojazd przedstawić. I to wszystko. A obecna chwila, jeśli chodzi o community kontrybutora, chyba tak jeszcze nigdy nie było, gdzie po prostu nami nikt się nie zajmuje, nie ma żadnej komunikacji z tymi twórcami ala gry. Tak więc nawet prosząc o to, żeby usunęli mi czołgi z mojego garażu, muszę błagać przez cały tydzień, żeby po prostu później nie było takiej sytuacji, gdzie zrobię operację przykładowo Valor i będę posiadał dublujące się czołgi. Tu sytuacja nie jest ciekawa, bo wtedy po prostu tej nagrody nie mogę odebrać, a później Wargaming jak mi usunie ten dany czołg, no to praktycznie go nie mogę posiadać. Tak więc tak to mniej więcej wygląda. Teraz już wracając oczywiście do naszego materiału, do trzech wspaniałych. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić trzy wspaniałe, moim oczywiście zdaniem, czołgi średnie 9 poziomu. Owszem, pokazywałem Wam ostatnio t-54, ale chciałem porównać i żebyście Wy ocenili, którego z tych trzech pojazdów byście wybrali. Ja tutaj bym dodał jeszcze, można by było dodać francuskiego magazynka, czyli Batchata 25 TAP. Również świetna maszyna, ale że to jest magazynek, nie brałem go po prostu pod uwagę. Ogólnie uwielbiam grać dziewiątym poziomem. Dlaczego? Ano dlatego, że można powiedzieć, że te pojazdy mają preferencyjny matchmaking, czyli losowanie +1 do góry, gramy z dziesiątkami, albo -2, czyli gramy nawet siódemkami, a na tym poziomie te pojazdy są niesamowite.
Nawet słuchajcie, grając z dziesiątkami, gdzie ja lubię naprawdę wyzwania, wcale nie boimy się jakoś mocno, dlatego że przeciwnik nasz, można powiedzieć rywal o poziom wyżej, nie zwraca na nas uwagę. No bo co tam, jakaś dziewiątka, nie jest jakiś to mocny nasz wielki priorytet, staramy się zawsze walczyć z tymi pojazdami wyższej półki, czyli z dziesiątkami, a taka dziewiątka pozostawiona bez uwagi może naprawdę sporo zrobić. Tutaj macie przykład Leopard pta. Dla mnie naprawdę świetna maszyna. Na tym pojeździe rozegrałem już sporo bitew. Nie jest to łatwa maszyna. Dlaczego nie jest to łatwa maszyna? Dlatego, że pancerz tego pojazdu jest, można powiedzieć, papierowy, ale mamy świetne działo, naprawdę fenomenalne działo. Jest to działo 105 mm z uszkodzeniami 390 na strzał. Jeśli chcecie znać parametry, czas skupiania 2,1. Mogłoby być lepiej, ale nie jest źle. Celność 0,32. No i penetracja, jedna z lepszych penetracji na 9. poziomie, jeśli chodzi o czołgi średnie. 268 na pocisku podstawowym, tutaj mamy APCR-y i na pocisku hicie mamy aż 330, tak więc naprawdę świetne warunki do walki z dziesiątkami. Jego niesamowitą zaletą jest jeszcze mobilność, 65 km na godzinę, 21 koni na tonę, tak więc nieźle, 830 koni. Mogłoby być lepiej, ale nie jest źle. Patrząc ogólnie na Leoparda pta, a później na jego młodszego brata, czyli Leoparda 1, ten pojazd ma jeszcze jedną zaletę, maskowanie. Jednak Leopard pta ma lepsze maskowanie niż Leopard 1, dlatego że ta wieża jest mniejsza. Tak więc tutaj również pojazd ma duży plus. Słuchajcie, ogólnie jeżeli ktoś ogarnie już tak miękki pojazd, naprawdę odnajdzie się w każdym pojeździe. Jest to ciężki kawałek chleba grając tak miękką maszyną. Doskonale się możemy o tym przekonać na mapach miejskich albo na małych mapkach, gdzie naprawdę musimy sporo się natrudzić, żebyśmy znaleźli sobie dobrą pozycję, aby szybko nie zginąć. Owszem, również takie się bitwy zdarzają, tak jak widzieliście to na samym początku, gdzie artyleria potrafi nas ściągnąć jednym strzałem. Grając tak wymagającym czołgiem musimy bardzo unikać potężnych dział od artylerii czy od niszczycieli czołgów, tak więc tutaj naprawdę musimy sporo się natrudzić, abyśmy szybko nie skończyli <laughs> żywota. Tak więc Leopard pta, jeden dla mnie z lepszych czołgów średnich na 9. poziomie. Jego chyba największym takim konkurentem jest francuski AMX-30 Prototype. Pojazd też 9. poziomu, aczkolwiek ma twardszy delikatnie pancerz, ale działo zdecydowanie odstaje od tego pojazdu. Penetracja 255 na Francuzie, 310 na pocisku tym z większą penetracją. Uszkodzenia są takie same, 390. Przeładunek Francuz ma dłuższy, opuszczanie działa jest takie same, bo 8 stopni, ale czas skupiania 2,3, celność 0,33, tak więc nie są to może jakoś większe takie rozbieżności pomiędzy tymi parametrami, ale tutaj na pewno daje się we znak penetracja. Jednak te 268 i 30 zdecydowanie jest lepszym wyborem niż na francuskim pojeździe. Może Francuz delikatnie szybciej będzie nam się zbierał pod górki, dlatego że ma o jeden koń chyba więcej na tonę. Prędkość jest taka sama, maksymalna 65 km na godzinę. Tak więc jeżeli szukacie naprawdę dobrego średniaka na 9. tierze, aczkolwiek pojazd bardzo wymagający, Leopard PTA na pewno takim pojazdem jest. Zaraz zobaczycie kolejne dwa pojazdy. Na pewno tutaj nie może zabraknąć T-54, jak i również nowego pojazdu, który będziemy mogli już zdobyć, a może niektórzy już zdobyli. Ja jeszcze jestem w trakcie, tak więc tu mowa o PZ 50T. Linia do Leoparda 1 na wersji PC-owej została zmieniona. Co tam takiego się zmieniło? Na pewno zmieniły się uszkodzenia na strzał, czy to na Leopardzie PTA, czy również na Leopardzie pierwszym. Uszkodzenia nie wynoszą 390, a 420. Również została zmieniona penetracja na pocisku podstawowym, dlatego że słuchajcie, teraz mamy 268, a patrząc na wersję PC-ową, aż jest 278. Owszem, została zmieniona delikatnie ta penetracja na drugim pocisku, bo 323, a nie 330. Nie jest to wielka różnica, ale na podstawie mamy większą penetrację, no i oczywiście większe uszkodzenia. Czy kiedykolwiek wejdą takie zmiany na wersji konsolowej? Trudno mi naprawdę powiedzieć. Tak jak Wam już powiedziałem wcześniej na początku materiału, komunikacja z naszymi bogami WOTA praktycznie nie istnieje. O cokolwiek się pytamy, nikt nie odpowiada, tak więc czeski film, nikt nic nie wie. Najlepsze warunki dla tak miękkiego pojazdu, oczywiście rozległe mapy, duże, gdzie mamy dużo krzaczorów, tak jak tutaj widzieliście. Praktycznie grałem na środku mapy, ale dookoła miałem sporo krzaków, gdzie jego maskowanie było jeszcze lepsze. Zasięg spotowania 410 metrów, tak więc mogliśmy zająć naprawdę odpowiednią pozycję dla rasowego snajpera. Tak, jest to taki rasowy snajper, nie możemy zbytnio się wystawiać na strzał, tak jak to niektórzy robią, grając tak miękkim pojazdem. Tutaj naprawdę sporo zimnej krwi trzeba zachować, no i wtedy naprawdę możemy rozegrać niezłą bitwę. Tak więc jeden z lepszych pojazdów na 9. poziomie, jeśli chodzi o czołgi średnie, i jeżeli ktoś jeszcze go nie robił, warto, naprawdę warto, polecam. A jeżeli ktoś chce bardziej opancerzoną maszynę, zaraz taką zobaczycie. Porównamy sobie ich wady i zalety i który z tych dwóch czołgów wypada lepiej. Moim zdaniem wcale w dzisiejszych czasach nie liczy się pancerz. Bardziej ja bym stawiał na dobre działo, a nawet bardzo dobre, tak jak w przypadku Leoparda PTA, jak i również mobilność. Te dwie cechy, jeżeli czołg posiada, naprawdę może być niezłą maszyną do polowania.
A oto drugi ze wspaniałych. Tak, stara szkoła, t-54, jeden z lepszych czołgów średnich dawniej. Jak jest to teraz? Różnie to bywa, aczkolwiek t-54 naprawdę wiele nie straciła. Jedynie co, na pewno porównując go z Leopardem PTA, tutaj nie domaga penetracja na pociskach podstawowych. Niestety, jednak 268, a jedynie, słuchajcie, 201 to jest naprawdę niesamowita różnica. Uszkodzenia mniejsze, oczywiście dlatego, że mamy mniejsze działo, tylko 100 mm, ale 320 na strzał. Jeśli chodzi o pociski z większą penetracją, czyli hity, tak jest, tutaj mamy hity, 330 penetracji, tak samo jak na Leopardzie PTA. Najgorsza chyba wada, jeśli chodzi o to działo, to jest prędkość pocisków. Jednak ta prędkość pocisków jest nie najlepsza, porównując właśnie z prędkością pocisków na Leopardzie PTA, tam jest to o wiele, wiele lepiej odczuwalne. To jest chyba taka największa wada. Dużą zaletą tego pojazdu jest pancerz. W tej maszynie nie musimy się aż tak mocno pilnować jak we wcześniejszym pojeździe, który przedstawiłem, czyli Leopardzie PTA. Ten pojazd potrafi dużo, dużo więcej wybaczyć błędów. A dlaczego? Ano dlatego, że słuchajcie, pancerz wieży 240 na 9. poziomie, a tutaj nawet będzie taka bitwa, gdzie walczymy z ósemkami. Śmiało możemy sobie o wiele więcej pozwolić. Grając Leopardem PTA, nawet z siódemkami czy ósemkami, zdecydowanie bardziej musimy się pilnować, dlatego że pojazd praktycznie wszystko przyjmie. A tu macie idealny właśnie przykład. Leopard PTA. Jak nie grać tym czołgiem? Gościu powinien zdecydowanie trzymać się w drugiej linii i wykorzystywać jego świetne działo. W razie czego zawsze może się wycofać i zmienić flankę, bo mobilność tamtego pojazdu jest naprawdę niesamowita. Czołgista jadąc T-54 jedynie może się uśmiechnąć do takiego czołgisty w PTA, gdzie pancerz jest o wiele, wiele lepszy. Tutaj będzie klasyczny przykład właśnie, jak pojazd sobie radzi i wybacza błędy. Najgorsze dla mnie bitwy, grając na topce, a gram na topce, nie ma tych dziewiątek dużo, chyba 4, jest to, że po prostu czujemy się jak bogowie. Możemy więcej, gramy na topce, a nie zwracamy uwagi na poziomy niższe, siódemki, ósemki, bo wydaje nam się, że możemy wszystko, a tak czasami nie jest. I tu będzie właśnie klasyczny przykład, jak T-54 wychodzi z takich opresji, gdzie możemy bardzo szybko zginąć, aczkolwiek mając dobry pancerz, ten czołg potrafi wyjść z niejednej opresji, gdzie przeciwnik góruje nawet swoją ilością, a T-54 wcale sobie nic z tego nie musi robić. Tak jak powiedziałem wcześniej, najgorsza chyba wada prędkość pocisków. To jest odczuwalne. Nawet tutaj, jeżeli ktoś dobrze zaobserwował, widzieliście, gdzie ja celowałem do czołgu, a ten pocisk Leciał sobie tak, jakby chciał, a nie mógł. To jest chyba jego największa wada, ale już na poziomie 10, czy to w obiekcie 140 czy w T62A dostajemy lepsze pociski na podstawie. Są to APCR-y z dużo większą prędkością niż właśnie tutaj APki na podstawie. Nie wiem, dlaczego akurat Wargaming tak dodał, mamy APki na podstawie, może dlatego, żeby właśnie robić tą dziesiątkę i poczuć ten większy komfort, ale zdecydowanie przeszkadza, naprawdę to przeszkadza, ta prędkość tych pocisków jest słaba w porównaniu do konkurencji. Na pewno dużą różnicą jest również zasięg spotowania. Na Leopardzie PTA mamy 410, tutaj tylko 390, 20 metrów, czy to dużo? Owszem, to jest bardzo dużo, ale czy to przeszkadza aż tak w T54? Moim zdaniem nie aż tak bardzo, dlatego że mamy o wiele, wiele lepszy pancerz. T54 wychodzi z wielu potyczek, takich jak tutaj akurat widzieliście, gdzie jednak tym pancerzem potrafimy zagrać, a w PTA niestety musimy gdzieś tam stać sobie w krzaku i kampić. A jak wygląda mobilność? Mobilność może nie jest tak fenomenalna jak w Leopardzie, ale mamy 56 km na godzinę, 20 koni na tonę, 700 koni ogólnie. Tak więc jeśli chodzi o mobilność, zdecydowanie wygrywa Leopard PTA. Możemy pozwolić sobie na dużo, dużo więcej. No i tak jak już powiedziałem wcześniej, penetracja, jednak te 201 na podstawie. Bardzo często wielu graczy używa jednak tych pocisków z większą penetracją, 330, a 201 to jest naprawdę kolosalna różnica. A szczególnie to widać na poziomie 10, gdzie jednak musimy się posiłkować tą większą penetracją, no bo 201, niektóre nawet ósemki mają większą penetrację na podstawie. Mimo to dla mnie pojazd naprawdę bardzo dobry. Jest wiele wad, ale jest również wiele zalet. Czy jeśli miałbym wybierać Leoparda PTA albo T54 i grać nimi na przykład non-stop, którego bym wybrał? Odpowiedź może przyjść już zaraz w następnej bitwie, gdzie zobaczycie trzeciego ze wspaniałych i może akurat ja bym się zdecydował na ten pojazd. Aczkolwiek może nie do końca, zresztą sami zaraz zobaczycie. Wielu z Was pyta, Hincul, co Ty wozisz na danym czołgu, jeśli chodzi o wyposażenie? Słuchajcie, największą podstawą na danym czołgu jest oczywiście dosyłacz. Owszem, jeżeli gramy magazynkiem, nie w każdym, no bo we włoskich magazynkach tych samo doładowujących się możemy używać dosyłacza, ale w standardowych pojazdach z magazynkiem niestety nie możemy zamontować dosyłacza. Dlatego dla mnie, słuchajcie, na każdym pojeździe powinien być dosyłacz. Później na pewno stabilizator pionowy, który pozwala nam na lepsze celowanie, czy to przy obrocie wieży, czy to w ruchu. Tak więc tutaj stabilizator pionowy na czołgu średnim, na czołgu ciężkim.
jest zdecydowanie bardzo dobrym wyborem. A później to już wszystko zależy od tego, jaką mamy załogę, jaki mamy zasięg spotowania i tak dalej, i tak dalej. Tutaj możemy wykorzystać różne moduły. Jeżeli mamy słaby zasięg spotowania, ale w miarę dobre działo, możemy przykładowo, a na przykład słaby pancerz, tak jak w Leopardzie PTA. Ja akurat w Leopardzie PTA wożę wentylacja, stabilizator pionowy i dosyłacz, ale mógłbym na przykład zamiast, nie wiem, stabilizatora pionowego mógłbym na przykład zamontować sobie optykę, aczkolwiek nie ma sensu, bo jeżeli ja przykładowo gram na racjach żywnościowych, mam bardzo dobrą załogę i dodatkowo jeszcze nasz pojazd posiada dobry zasięg spotowania, czyli 410 metrów, raczej mija się z celem założenie optyki. To wszystko oczywiście zależy od naszego komfortu gry, jaki mamy styl gry i tak dalej, i tak dalej. Ale standardowo jest to dosyłacz, wentylacja i stabilizator pionowy. Jeżeli przykładowo, tak jak mamy, ostatnio Wam przedstawiałem The Machine, wielu z Was pytało, jakie wyposażenie na tym pojeździe wożę. Tam nie możemy zainstalować sobie modułu właśnie dosyłacza, no to dałem wentylację, stabilizator pionowy i dodatkowo jeszcze dałem skupiaczkę. Również mógłbym to zrobić inny myk, gdzie mógłbym na przykład zamiast skupiaczki dać skrzynkę naprawczą, jeżeli moja załoga miałaby bardzo mało perków, a wiadomo, jeżeli ktoś nam zrobi gąski, jednak ta skrzynka działa i nam pomaga, czy jakiś inny moduł zostanie zniszczony, to wszystko, słuchajcie, zależy od wielu sytuacji, jak mamy właśnie rozwiniętą załogę i tak dalej, i tak dalej. No i dobra, trzeci ze wspaniałych, czyli Kampfpanzer 50T. Ten pojazd, który możemy zdobyć. Ja bym powiedział, że jest to takie połączenie T54 i Leoparda PTA. Słuchajcie, działo, ano właśnie, działo 105 mm, ale takie same działo mamy na Leopardzie PTA i uszkodzenia mamy 390. Tutaj mamy 105 mm i uszkodzenia mamy i takie same jak na T54, czyli na 100 mm dziale. Tylko 320 na strzał. To jest pewna zaleta, ale i nie zaleta, dlatego że słuchajcie, ten przeładunek jest większy, dłuższy niż na T54. Aczkolwiek słuchajcie, zobaczcie, jaka jest różnica, jeśli chodzi o prędkość pocisków. Na podstawie mamy APCR-y, to jest naprawdę coś niesamowitego. Można powiedzieć, że te pociski lecą tam, gdzie chcemy. Prędkość ich jest naprawdę doskonała. Dodatkowo mamy o wiele lepszą penetrację niż na T54, 268, tak samo jak na Leopardzie PTA. Tyle że pociski te drugie, czyli z większą penetracją hity, mamy tylko 310. Tak więc o 20 mniej niż nasi konkurenci. Ale tutaj mamy jeszcze fajną mobilność. Też takie połączenie T54 z Leopardem PTA, no bo nie mamy 50 na przykład tam 6, czy nie mamy 65, ale mamy 60 km na godzinę. Ogólna ilość koni mamy 900, a 18 koni na tonę, taki jest współczynnik. Tak więc nie jest źle, jak na tak, można powiedzieć, dobrze opancerzony pojazd. Tutaj, słuchajcie, ani T54, ani Leopard PTA raczej nie mogą się pochwalić tak dobrym pancerzem jak ten pojazd.
Wieża 250 z przodu, boki 40, 30 z tyłu. Nawet kadłub jest bardzo dobrze opancerzony, 120, 40, 20. Tak więc słuchajcie, wartości, jeśli chodzi o pancerz tego pojazdu na czołg średni, to jest naprawdę coś niesamowitego. Dla mnie ten pojazd trochę mi przypomina już zapomnianą E50. Tak jest, pancerzem naprawdę tutaj wcale nie odstaje od E50, a kto wie, czy nawet nie jest lepszy, dlatego że ta wieża jest taka zaokrąglona, naprawdę nie jest wcale łatwo ją przebić. Kadłub również nie jeden się już przeciwnik zdziwił, gdzie ten pojazd potrafił odbić. Szkoda, szkoda naprawdę, że nie mogłem wziąć do całego tego zestawienia, czy do zaprezentowania choćby nawet czterech czołgów wspaniałych E50. Kiedyś jeden z moich ulubieńców. Wargaming tak znerfił ten pojazd, jeśli chodzi o czas celowania, no bo 2,9 na czołgu średnim. Niby to OP, niby to nie OP, dlatego że słuchajcie, E50 na pewno również nie grzeszyła penetracją na pociskach podstawowych, również tam musieliśmy się posiłkować jednak pociskami premium z tą większą penetracją. Pancerz na E50 wcale nie był aż tak najlepszy, no bo wielu przeciwników naprawdę nie miało z nim problemów, dolna płyta wpuszczała wszystko. Ale tym pojazdem grało się naprawdę świetnie. Bardzo dobra mobilność, świetne taranowanie przeciwników, to było coś pięknego. Nie wiem, dlaczego akurat Wargamingowi aż tak mocno ten pojazd zaszedł za skórę. Może dlatego, że w większości tych lepszych graczy kręciło na nim statystyki. Co to oznacza? Ano to oznacza, że taki gościu, przykładowo jak ja albo wielu innych, brało taką E50, mogliśmy sobie grać nim i poprawiać przykładowo statystyki, czyli WN-y i tak dalej, i tak dalej. Tyle, że Wargaming, nie myśląc zbytnio, nerfiąc E50, ci gracze, którzy poprawiali statystyki na przykład na tym pojeździe, znajdą sobie zupełnie inny pojazd, a taki przeciętny gracz albo słabszy kompletnie nawet nie zwróci uwagi na niemiecki pojazd z czasem celowania 2,9. No bo dla przykładu, jeżeli chciałbym poprawiać statystyki, wziąłbym sobie takiego PZ 5x4 i tłukł się tam na tych piątkach i sobie poprawiał. Ale dobry gracz wcale nie musi grać na piątkach, wystarczy te wziąć pojazdy, które wam dzisiaj przedstawiłem, T54, Leoparda PTA, czy choćby nawet właśnie PZ 50T. Tymi pojazdami również potrafimy osiągać niesamowite wyniki i wcale nie jest potrzebna do tego E50. Ale tak naprawdę E50 moim zdaniem powinna wrócić do tego panteonu tych pojazdów na topce, a szczególnie właśnie na 9. poziomie. Mam nadzieję, że Wargaming da więcej miłości E50 i przyjrzy się jej jeszcze raz i zauważy to, że to nie był jakoś mocno OP pojazd, tyle że po prostu gracze, którzy Robili sobie statystyki, tylko i wyłącznie śrubowali te wyniki na większe, a o wiele więcej pewnie teraz pojazdów takich znajdziemy jak kiedyś 50, gdzie możemy robić sobie przykładowo, jeżeli komuś na tym zależy, lepsze statystyki. Tak więc już wracając do naszego PZ-cika 50 pojazd, dla mnie również można powiedzieć jeden z lepszych. I pancerz, i działo, i mobilność jest na najwyższym poziomie. Tak więc pojazd potrafi sporo wybaczyć błędów dla graczy, można powiedzieć średnio zaawansowanych. Pojazd moim zdaniem idealnie. A którego ja bym wybrał z tych trzech? Mi się wydaje, że chyba najbardziej się i najlepiej się czuje. Oczywiście tutaj sporo doświadczenia, sporo można powiedzieć kamperskiej gry musimy odstawiać grając Leopardem PTA i chyba jednak wybrałbym Leoparda PTA. Dla mnie idealna maszyna, świetne działo, świetna mobilność, a chyba w dzisiejszych czasach, w dzisiejszych potyczkach jednak to jest najważniejsze. Pancerz aż nie ma takiego znaczenia jak dobre działo albo można powiedzieć świetne działo i również mobilność. Dlaczego mobilność? Zawsze możemy szybko zająć pozycję, zawsze możemy szybko zmienić flankę, a jadąc 65, a jadąc przykładowo 57 czy 60 na godzinę, jednak jedziemy szybciej. Tak więc słuchajcie, to jest taka dla mnie top 3 na 9. poziomie, jeśli chodzi o czołgi średnie. Kto wie, może następnym razem przedstawię 3 magazynki 9. poziomu, a kto wie, może 10. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam za ten długi odcinek, no bo można by było powiedzieć, że to taki weekendowy. Do usłyszenia, trzymajcie się, hej!